Co robią bociany w Afryce? Bociany, które przylatują do nas na wiosnę, są wiosną, latem i wczesną jesienią. No, najczęściej jednak tym późnym latem odlatują, ale niektóre zostają aż do późnej jesieni. Są ptakami, które możemy obserwować, w przypadku których mniej więcej wiemy, co się dzieje w danym czasie. Czy one polują, czy zdobywają pożywienie, naprawiają gniazdo, budują gniazdo, dbają o pisklęta, bronią swojego terytorium i kiedy są u nas, to wiemy, co się z nimi dzieje. Zupełnie inaczej jest, kiedy te bociany albo późnym latem, albo wczesną jesienią odlatują do Afryki i tam po tym długotrwałym locie przez te kilka miesięcy po prostu zimują. Dlatego warto wiedzieć, że one tam nie mają tylu obowiązków i wręcz można powiedzieć, że to jest taki okres wakacyjny dla nich, okres odpoczynku, czyli już nie muszą tych piskląt wychowywać, nie muszą im przynosić jedzenia, nie muszą budować czy też naprawiać gniazda, nie muszą bronić swojego terytorium, swojego gniazda, nie muszą wysiadywać tych jajek, nie muszą właśnie jeszcze raz, jeśli chodzi o te pisklęta, mocno o nie dbać, nie muszą później się również przygotowywać do lotu z powrotem. Tam ich życie jest prostsze. Oczywiście nie jest łatwe, to nie są wakacje all inclusive, który to afrykański kierunek niektórzy z nas wybierają, ale jednak jest tam o wiele mniej do zrobienia niż w przypadku życia u nas w Polsce. Tutaj są prowadzone wtedy lęgi, czyli czas, kiedy ptaki, takie jak bociany, ale ogólnie ptaki muszą poświęcić dużo czasu, dużo sił, niekiedy całe dnie, żeby te lęgi wyprowadzić, żeby to kolejne pokolenie się pojawiło, żeby bociany mogły dalej istnieć. W przypadku życia w Afryce tych kilku miesięcy jest łatwiej. Nie ma tych obowiązków. Tutaj najważniejszym obowiązkiem jest zdobycie pożywienia oraz bezpieczne przeżycie tych kilku miesięcy, ponieważ tak, to też nie jest takie proste, ponieważ też tam czyhają na bociany zagrożenia i ze strony dzikich zwierząt, i ze strony na przykład ludzi. Nie wszędzie bociany są traktowane tak jak u nas, jako ptaki, których się właściwie nic negatywnego im nie robi. U nas w Europie, tak może ogólnie powiedzmy, w przypadku bocianów są to ptaki traktowane w bardzo pozytywny sposób. One przynosiły szczęście, tak były traktowane, więc nikt nie chciał zrobić nic złego tym bocianom, ponieważ raczej ptaków, rzeczy, które przynoszą szczęście, się nie rusza. W Afryce może być inaczej, ale i tak ich głównym celem tam jest zdobycie pożywienia i wtedy, kiedy ta większość bocianów tam jest, tego pożywienia jest dużo. Mówimy o owadach, na przykład szarańczy, o rybach, o jaszczurkach, o małych wężach, o żabach, o Owadach jeszcze raz, ponieważ one tam bardzo często są bardzo ważnym elementem ich pożywienia, o małych gryzoniach i tak dalej, i tak dalej. Może to są inne gatunki niż u nas, ale mniej więcej ten sam rodzaj pożywienia. I tak, ponieważ one nie muszą prowadzić lęgów, ponieważ nie muszą bronić swojego gniazda, swoich piskląt, zdobywać bardzo, bardzo dużo pożywienia, zdecydowanie więcej niż potrzebują tylko dla siebie, to w Afryce mogą tworzyć większe stada, grupy i tych bocianów może być zdecydowanie więcej. One tam mogą żyć w grupach, które na danym terenie obfitującym w pożywienie po prostu razem żerują, razem odpoczywają, na przykład na tym drzewie, gdzie grzędują, gdzie spędzają noc. Więc to życie w Afryce może wydawać się prostsze, ale jeszcze raz, nie dajmy się zwieść tej idylii, tam też nie jest tak idealnie, nie zawsze to pożywienie jest łatwo dostępne. Nie wszędzie jest łatwo je zdobyć i bezpiecznie je zdobyć, tak żebyście zdawali sobie z tego sprawę. Ale jeszcze raz, tam ich głównym zadaniem jest jedzenie, odpoczywanie, zbieranie sił i później przed odlotem do Polski, do Europy na północ. Oczywiście tutaj muszą też zgromadzić odpowiednie zapasy, odpowiednie siły, żeby do nas wrócić. I tak, jeśli chodzi o te młodociane bociany, to duża ich część tam zostaje przez te pierwsze lata, żeby dorosnąć. O, może tak to nazwijmy, brakowało mi słowa. Tak, żeby móc wrócić do nas, kiedy ten instynkt już się odezwie, żeby móc założyć gniazdo, żeby móc prowadzić lęgi. O tym warto pamiętać, że część tych bocianów to nie jest tak, sprecyzujmy, to nie jest tak, że wszystkie bociany, które odlatują, od razu wracają. W przypadku młodych to tak nie wygląda. Ok. Dlaczego bociany tam nie zakładają gniazd? Oczywiście poza takimi wyjątkami, jeśli chodzi o Afrykę Południową. Oczywiście tutaj tym głównym powodem jest to, że ten okres, kiedy te warunki są optymalne do prowadzenia lęgów, też jest w Afryce ograniczony. I one, kiedy u nas jest zima, lecą tam właśnie w ten czas, kiedy tego pożywienia jest dużo, kiedy jest oczywiście pora, gdy jest dużo deszczów, gdy tych zwierząt jest dużo, mają też się czym żywić i tak dalej, i tak dalej. I bociany dzięki temu mogą się nimi żywić, kiedy są tam na zimowisku. Ale kiedy u nas zaczyna się kończyć zima, to tam zaczyna się już okres, kiedy tego pożywienia zaczyna być mniej. Kiedy tego pożywienia może być zbyt mało, żeby wychować nowe bociany, żeby te nowe lęgi mogły być udane. Dlatego odlatują do nas. Do nas, gdzie wiosna, lato, to okres, kiedy u nas jest dużo pożywienia.
Czyli te podróże to nie jest tak, widzi mi się tych bocianów. Nie. Chociaż tutaj musi być bardzo ciekawa historia, jak doszło do tego, że te ptaki się nauczyły migrować. To też był bardzo ciekawy proces, o którym kiedyś porozmawiamy, jak te ptaki w ogóle wpadły na pomysł migrowania. Ale okej, po prostu bociany wszystkie nie byłyby w stanie wyprowadzić w sposób skuteczny odpowiednio dużych lęgów w Afryce. Dlatego dla nich najkorzystniejszym sposobem na przetrwanie jest powrót do Europy, kiedy te kilka miesięcy właśnie u nas wtedy jest optymalne do wychowania kolejnych pokoleń bocianów. I ten lot bardzo trudny, bardzo niebezpieczny w przypadku bocianów jest odbywany z bardzo wysoką skutecznością. To nie jest tak, że tylko połowa bocianów daje sobie radę, czy nawet mniej. Nie, tutaj skuteczność jest bardzo wysoka. No jakby nie było tej wysokiej skuteczności, to bocianów już by dawno nie było. Więc właśnie dlatego odlatują do Afryki, że u nas mamy jesień, mamy zimę, czyli okres, kiedy te bociany nie były w stanie by się wyżywić. To, na co polują, to, co jedzą, jest w zbyt małej ilości. Gdzie mamy gryzonie, gdzie mamy płazy, gdzie mamy gady, gdzie mamy ryby, lód, woda może być zamarznięta, gdzie są owady, gdzie są dżdżownice, gdzie są jajka. Nie ma tego wszystkiego. Albo jeśli już, to są to ilości zbyt małe. Dlatego muszą lecieć do Afryki, a z Afryki muszą przylecieć do nas, ponieważ właśnie tutaj te warunki stają się lepsze niż tam, na wyprowadzenie lęgów. Tylko że coraz częściej na przykład te bociany migrujące przez Hiszpanię zaczynają zostawać na przykład na tamtejszych śmietniskach, co mocno zaburza ten cały proces. To nie tylko to, że to, czym odżywiają się na tych śmietniskach, nie jest dla nich zbyt optymalne, tak to delikatnie ujmijmy, ale tutaj też problem leży po stronie tego, że w przypadku tych bocianów mocno to zaburza tę wędrówkę, powrót, gniazdowanie. I to może być w przyszłości dosyć dużym problemem, jeśli doszłoby do dalszych zmian, jeśli chodzi o te odloty. Oczywiście te nasze bociany nadal sobie do tej Afryki odlatują, ale trzeba pamiętać, że niektóre z tych populacji bocianów europejskich troszkę inaczej zaczęły wędrować. Zaczęły nie dokańczać tych wędrówek, tylko na okres zimy zatrzymywać się w miejscach, które nie są dla nich ani bezpieczne, ani dobre. No ale zmiany niekiedy muszą następować. Więc Afryka to takie wakacje. Oczywiście wakacje, na które bardzo trudno się dostać. Wakacje, które są bardzo ryzykowne, jeśli chodzi o podróż w tamtą i z powrotem. I również na miejscu wcale nie jest tak łatwo. I to zachowanie tych bocianów też tam jest troszkę inne. Większe grupy, no nie trzeba już konkurować tak mocno o pożywienie, o gniazdo, o teren, gdzie będzie to gniazdo, o partnerów, więc po prostu troszkę łatwiej. Ale nie na tyle i nie tak długo w skali roku, żeby móc tam prowadzić lęgi. O tym warto pamiętać, że jednak w czasie naszej wiosny i lata warunki u nas są lepsze do prowadzenia lęgów niż wtedy w Afryce. No ale inna półkula. O tym kiedyś porozmawiamy, jak to życie się też różni na tych półkulach północnej i południowej w odpowiednich okresach, ponieważ tutaj... No dobra, nie będziemy wchodzić w szczegóły, o tym będzie odrębny materiał. Ok, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję, że jesteście, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, polecacie te materiały. Zapraszam też na inne materiały, nie tylko te dotyczące ptaków, ale też te dotyczące owadów, zwierząt, drzew, roślin ogólnie, no wszystkiego, co nas otacza. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Wiecie coś więcej o bocianach, co robią w Afryce? Zapraszam oczywiście do sekcji komentarzy i zapraszam ponownie do zobaczenia i usłyszenia jeszcze raz.